Tam. <laughs> Bierz go!
<laughs>
<laughs> Bierz go! <clears throat> Na razie tylko jeden zrobiłem.
Jaki on jest szybki w ogóle.
Ja pierdolę się.
Jak sraczka. Mi powiedzieli, że mam nie brać latarki, bo jestem za głupia.
Cześć! Z tej strony twój 48 ulubiony pajac. I my. No cześć. Ty tu kurwa robisz?
Co?
Idą. I no.
Dobra, już dobra.
Zauważyłem, że część z was dalej nie subuje. Nieładnie. Jak ci się podoba moja twórczość, weź zostaw lajka, suba z dzwoneczkiem, żebyś nie pominął kolejnych treści. A my lecimy dalej. Siu.
Kto to jest Adam Francis?
No bo gramy w czwórkę, to jest random.
Random, którego nam dobrało.
Aha.
Bo ogólnie gra polega na tym, że musimy czwórkę uciekać, masz czterech uciekinierów i jednego killera. Więc jak nas jest trójka, to musi nam dobrać jednego randoma. Tliło, ja pierdolę.
Nie wiem, pogubiłam się, ja nie umiem w ułamki.
Powiedz, na kogo gramy, tobie Zuza wyświetli się, na kogo gramy, będzie napisane.
Czemu mi?
No bo ty jesteś nowym graczem. A nie pisze ci? Granie przeciwko na przykład.
Nie.
To co ci pisze w podpowiedziach na dole?
Facing Ghostface.
No wow, naprawdę?
No to...
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
No ale nie było, że grasz przeciwko niemu, no.
No, Facing Ghostface.
No facing Ghostways.
Ale <laughs> ja to zimpretowałam w inny sposób. Ja chcę z wami, zaczekajcie.
Dobra, gdzie jest nasz
Tu się da
Co?
kolega?
skradać.
O kurwa.
No nie, nie, kurwa, dobra, róbcie go sami.
Ała. Sarababełyn.
Zamknij ryj.
Obydwoje żeście jedli.
To był Sarababełyn, wszystko jego wina.
Nie spodziewałem się.
Teraz nie wiem, czy Ghostface goni chłopa, bo on robi osobno gena, czy...
Ała.
Znaczy nie goni, ale czy on awczy, czy...
Nie wiem, bo ja mam perka, który teoretycznie mi go wyświetla, ale nie widzę go. Mogłem z tego kotka wziąć, wtedy bym miał do...
Ja właśnie mam kota i nie pokazuję mi. No ja pierdolę.
O, jest tu gdzieś!
Tak jest, słyszę. Jebnął gościa naszego.
Bez kitu goni jakiegoś tam typa. Dobra, ja robię tego gena. Koniec tam kończysz?
Tak, próbuję.
A oni się tu gonią. A nie, to ty biegasz. Tu jest przed nami!
Ała.
Gdzie go powaliła? Tu.
Pierdalaj, grubasu.
Body block, body block.
Widzę, jak kogoś wiesza. <laughs> Abraham. Ja się boję.
<laughs> Ej, ten Ghostface tak średnio ogarnia.
Ja już się spociłam.
Goni mnie, goni mnie, idź, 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 goni mnie.
Dobra. Siema, mordo.
Nie trafił.
<laughs>
Jaki głupi, Jezu! Dobra, trafił raz.
Nie mamy latarek? Znaczy...
Mi powiedzieli, że mam nie brać latarki, bo jestem za głupia.
Dobra,
O kurwa, przy mnie kogoś zajebał.
No Konrada.
Spierdalam. Pisie to mam kogo?
Latarka nie jest worth teraz. W sensie...
ale jest głupi bardzo, jak coś.
<laughs> Kurwa, trafił mnie.
I mieliście być osobami, które się nie wypierdalają.
<laughs> Bez kitu jest głupi.
No mnie bije, co za...
Widział mnie!
Siema.
Jak to
Nie, nie, on czeka.
O kurwa!
możliwe?
On jest u mnie.
<laughs>
Patrz, on mnie uderzy jeszcze na koniec.
Jaki to jest debil.
O. On idzie po ciebie.
Ty uciekłeś? Zdjąłeś cię? Zdjęli cię?
Ja.
Dobra, ej, bo czegoś...
<laughs> Byle mam.
I twardą stópkę, kurwa, użyłem. Czemu on nie zadziałało?
Ej, nie po to kurwa cię zdejmowałam, żebyś umierał. Ja pierdolę.
No tak, fajnie, że tylko, że on się na mnie skampił, kurwa, i mnie gonił, a nie ciebie.
On ogólnie tuneluje, czy jak?
No, kampi na mnie. Idźcie robić geny.
Stoi tam?
Co i za krzakiem czeka.
Zaraz będziemy mogli używać karty udar u Zuzy. <laughs>
Au! Ty kurwo.
Gdzie? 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 A tam, ja pierdolę.
Tu.
No, powalił.
Dobra, spierdalaj, Rysiu.
Puść mnie, ty chuju.
Rudy ucieka, Rudy ucieka.
Kampi przy tobie? Widzisz go gdzieś tam?
Nie, pobieg.
Dobra, pobiegł w stronę gena. Nie próbuj się ściągnąć.
Aha, too late.
Kurwa. Spierdalaj. Czy gena zna... O, to jest gen.
No.
No ja pierdolę. <laughs>
On na mnie tak, on mnie tak nienawidzi.
Ja się dziwię, że on mnie dość szybko odpuszczał, kurwa.
No bo jest wkurwiony, że ja mu uciekam ciągle.
<laughs> On, no bo była drugi raz, ale próbowała się ściągnąć z haka.
Teraz drugi raz był.
Bo nikt mi nie powiedział, że mam się nie ściągać.
Jo pierdolę, mordo, kurwa.
<laughs> Jak stanął za tobą.
Zesrałem się tego typa, not gonna lie.
Ciemny się wtopił.
O, gołe stopy ma.
Wydaje mi się, czy on gdzieś tu biegnie. Czemu ten typ, kurwa, za mną łazi? <laughs>
To jest support, on cię będzie healował.
Na mnie. Apteczka! Stonks. Mi się... A kurwa, chyba mnie widział. Widział mnie? <laughs> Co za chuj! Kurwa. <laughs>
Kurwa, widział cię. <laughs>
Jaki on jest... No nie!
Ja pierdolę.
Jaki on jest kurwa głuchy. Jezu, ale echo? No trudno. A, bo teraz jest to tak. No nie, nie uda mi się. Co za głupi śmieć. <laughs> Dobra, dobra, spierdalaj mordo, spierdalaj. O kurwa, tu się nie da zejść. Kurwa, zesrałem się tego człowieka cienia. Nie, proszę! <laughs> O mój Boże, on jest naprawdę turbo. Poszedł se? Chyba ta.
Może mi się uda. Tego gena możesz robić, łosiu. Nie, no ten typ naprawdę nie wie, co robi. Nie strasz mnie, debilu. Nie, no jak mi tędy wleci, to się zesram. Nie no, chłopie, kurwa, ruro!
Nie, nie lubię tej mapy kompletnie.
Biegnie za mną, co? Tak, co za śmieć. <laughs> Co za kurwa śmieć. <laughs> A czemu tamten kurwa biega jak zjeb? On nie umie zrobić własnej decyzji. Co, ucieknę w końcu? Nie. A, pierdolę. Cringe. No biegnie za tobą, debilu. Ja, ale co za zjeb. Boże, zero zabawy. Nie lubię takich.
No jak chłop tuneluje, a ty wymagasz od niego zabawy.
No, myślałem, że jednak się trochę pobawi i że zareaguje na emotki. <laughs> Ale śmieć po prostu mnie zaczął bić nożem. Rura. Okej, let's go.
No.
Legion.
Ja. Nie no.
Nie, kurwa. Ale chyba gorszy jest doktorek. Doktorek jest spierdolony, bo razi kurwa jakimś prądem i chuja możesz zrobić. Racja, dentysty są najgłusiejsi. Bez kitu. A jeszcze drodzy jak pojebani. Legion to no skill szmata, a doktorek tym prądem nawala. No, rel!
Czy on dosłownie...
Idzie, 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 idzie! Widział mnie.
Gdzie?
Jest przy mnie, przy mnie.
Tu jest przy tym.
A widzę, dobra, ja robię gena.
O, znalazłem gena.
Słowo na K, ketchup?
No kurwa!
Widziałam.
Dalej z nim biegasz, czy nie?
To zabierę!
No on go kurwa wiesza jak bombkę na choinkę.
Dobra, to pierdol Konrada na razie i gena naprawię. Spróbuj go zbejtować.
On poszedł do domu.
Do mnie rura biegnie.
Idzie do domu, no do Sewerna idzie.
O.
Śmiecie
Help!
Kent.
Zamknij się.
Gonicie?
A.
Tak, biegnął za tym.
To uciekaj najdłużej jak możesz, bo kurwa silnik naprawiam. <clears throat> Na razie tylko jeden zrobiłem.
Kurwa, jaki on jest szybki w ogóle!
Ja pierdolę się.
Jak sraczka.
O, siema.
Szybko.
A ty będziesz wisiał który raz? Drugi? No, spróbuję podejść. Dobra, zdupcaj stąd lepiej. Co ty robisz? Nie no.
A.
Ruro jebana.
On ciebie goni? Powiedz, że ciebie goni.
Ta.
Chwała panu.
Kurwa, trafił! No zajebał mi, nie mogę się uleczyć teraz. Ja pierdolę, dobra. Chuj, spierdalaj. On się pewnie na mnie rzuci.
No kurwa, pizda za mną!
Aha.
Nie wiem, co to miało znaczyć, ale tak.
No kurwa, wlazł mi do budynku.
To ci wlazło, kurwa, jak skurwysyn mnie goni.
Nic się nie! Dobre tyle, że to nie jest pierdolony Freddy, bo byśmy mieli halunę. Albo ta świnia z pułapkami, kurwa. A ja się chyba wykrwawię zaraz. O, bez kitu. Zostaw mnie, ruro jebana. Dwa, no skillu pierdolonych. Co za śmieć. Jak kampi, widzisz tą dziwkę?
Poszedł za mną.
Kampi przy tobie?
No, kurwa.
No i fajnie, idę robić gena.
Lampi się... O, dobra, poszedł gdzieś.
Gena.
Nie no, odejdź ode mnie.
Złaź stąd.
On tu kampi, widzi nas. Biegnie. Co za rura jebana.
<laughs> Ale ma lagi, widać.
Co za rura. <laughs>
No, pierdoli, że cię złapał.
Ale dwa razy go ślepiłem.
Nie znasz.
No nie.
Ja! Pół sekundy.
Tak blisko.
Jedno kliknięcie.
Ej, kurwa, Ghostface jest przy mnie? Ej, bez kitu, już przy mnie jest. Co za śmieć.
Kurwa, jak przy tobie jest, jak jest przy mnie!
<laughs> Bo pobiegł.
Nie, naprawdę.
<laughs> Ale trolling.
Jesteś dziwką najgorszym jesteś, autentycznie.
<laughs>
Mówisz, że jest przy tobie, że idzie za tobą, a kurwa...
Nie powiedziałem, że idzie za mną.
A chłop jest u mnie u góry normalnie, kurwa, przy generatorze. No napierdolę.
Siemano. Ja po suchy chleb dla konia.
Kurwa, idzie, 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 kurwa, idzie, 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 idzie.
Zamknij ryj.
No idzie, debilu.
To niech idzie, ty uciekaj. O, teraz złapał. <laughs> Kurwa, nade mną. Kampi przy tobie czy pobiegł?
Pobiegł.
To gdzie pobiegł?
Nie wiem. Dzień dobry, ja po suchy chleb dla konia.
O.
For fuck's sake.
Jeb! Nie ma leczenia.
Nie dla psa.
Jest niedaleko.
Gdzie on robi?
Idzie do was. Dobra, wbiega tu na górę.
On goni... Ciebie, Seweryn, goni.
Ta, wiem. Chyba odpuścił. Gdzie on jest?
Na dole był... Poszedł na pewno do ciebie.
Ja pierdolę! Seweryn!
No kurwa. To za śmieć jebany.
O kurwa, kurwa.
Tam, tam! Ty, co za kurwa śmieć? Nie, no proszę.
O kurwa!
Nie no, nie, proszę cię, nie, tam, tam. Czekaj, tam poszła. Tam, i gonią, tam poszła, no.
Ja jeszcze mnie sprzedaje, skurwysyn pierdolony.
Chodź. Czekaj. Nie tam. Tam.
Jebłem genem, kurwa.
Poszedł se. Zostawił mnie!
Ten też jebnął... O kurwa!
<laughs> Dobra, nauczył się.
Nie, on patrzy na mnie, on patrzy na mnie! <laughs> Jak kampi! Spierdalaj!
<laughs> Pasywkę se nabija.
Sorry.
Hold up, hold up, hold up.
No nie, ten w domku, co byliśmy, to jest niezrobiony.
Chodź. Tam. <laughs> Bierz go!
<laughs>
<laughs> Bierz go!
No kurwa!
Tam jest! Mordo tam!
Ej, bawcie się jak najdłużej z nim.
<laughs> Kurwa, goni mnie!
Czekaj, czekaj, czekaj! Chodź, chodź! No nie, czekaj! Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Dostał, kurwa.
Chodź, chodź! Chodź. Mordo, chodź! <laughs> Chodź. No nie, chodź. <laughs> Nie, chodź, chodź. Nie tu.
Nie wchodź do tego domku, podupcyło cię, kurwa.
Wy jesteście na górze czy na dole?
Na górze.
<laughs> Dobra, dobra.
Spierdalaj stąd.
A, czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 tu, tu.
Rób tego gena do końca, a my otwieramy bramę.
Chodź, chodź.
Próbuję. No kurwa, czy cię gździ do reszty?
<laughs> A nie, on chyba wie.
Tępy skurwy nie.
<laughs>
No ty jesteś przydupany.
O.
Wkurwiasz mnie.
<laughs>
Tam. Tam. <laughs> Pobiegł za tobą.
Nie ma mnie, spierdalaj!
<laughs>
No, a ty głupi!
No nie, on w piwnicy jest.
O, pobiegł do was.
Tak, idzie tu. <laughs> Ej, dobra, impostor jebany.
A, patrzy!
Gdzie? Nie, nie, nie.
No tu jest, kurwa!
Czekaj, czekaj, tam, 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 tam. Tam jest, tam. O, naprawił, tam jest. Mordo, tam.
Idź uciekaj, bo ty masz jeden HP.
Mogę? Wypuścisz mnie? Czekaj. <laughs>
A gdzie jest nasz kolega?
Nie no. Ej.
Ha! Uciekłam! Chuj ci na ryj!
I co, kurwa? Aha, bo on ma tego, no tak.
No, ale mi się chyba udał.
To chuj. No mnie wziął, kurwa! <laughs>
Chyba się On chce ci dać uciec!
Widzisz sobie? No patrz, niesie mnie.
Wyciąga cię! Bruch, thank you.
Ej, Seweryna, proszę. <laughs>
Ej, zajebisty typ. Czy ja mogę jakoś dać honorkę?
Ej, czemu ona kurwa może być niewidzialna, ta pizda?
Nie wiem, biegnij w drugą stronę, bo jesteś blisko mnie. No kurwa, powiedziałem w drugą stronę.
Nie wiem, kurwa, gdzie jest druga strona od ciebie. Pij mnie to tak szczerze, kurwa.
Co za debil, kurwa, uderzył dzwonem.
On jest przy mnie.
No Boże.
Biegnie do was, biegnie do was.
Ta, biegnie za Konradem. Niewidzialny jest.
Cicho, będę udawał, będę udawał.
Użył dzwona?
Tak.
Dobra, zdjąłem dializę.
A ty dializę ściągłeś!
Tak, żeby bejtować tego typa.
Biegnie do was. Biegnie do was.
<laughs>
Dobiegnę?
Idzie do was, idzie do was, idzie do was.
Nie no, kurwa.
Dobrze, zasłoń ją dupą.
Nie udało się. Goni cię.
<laughs> Świecę mu latarką, może się nabierze.
Spamuj tam tą spacją. Body blocking, kurwa! <laughs> No nie, nie udało się.
Kurwa.
Nie no nie, kurwa.
Aż mi kurwa... Nie, mordo, stój, stój, stój! Chodź, zostaw go. Zostaw go. Nie no kurwa, dlaczego?
Po trupach do ceny.
No ty kurwa. Dobra, spróbuję się zdjąć, jak mi się nie uda, to chuj. No trudno. Nie udało się.
Żebym bramę otworzył?
Może chcę ci dać uciec. You're the chosen one.
Ale nie mogę otworzyć bramy, przecież nie ma wszystkich genów.
No. Musisz uciec stąd. On pomaga ci chyba szukać tego, włazu. O. <laughs> The chosen one.
Niemożliwe i
Pa, pa.
Cześć, Kluski z rosołem!